Jestem po rozwodzie 8 lat z moim mężem sakramentalnym i po jakimś czasie postanowiłam sobie, że znajdę sobie następnego męża i znalazłam. Weszłam w związek cywilny, który nadal jeszcze trwa, ale będzie sprawa rozwodowa w listopadzie. I jak to się stało, to znaczy się rok temu po prostu zdałam sobie sprawę, że nie jestem szczęśliwa, że czegoś mi brakuje w tym, nie wiem, czy w tym związku, czy brakowało mi też sakramentów, brakowało mi przystępowania do Komunii Świętej i po prostu poprosiłam Pana Boga o pomoc. Zwróciłam się do Niego z prośbą, żeby mi pokazał moją drogę życia, bo ja już sama nic nie wymyślę po swojemu.
Gdy uświadomiłam sobie, że będąc na mszy świętej nie mogę przyjąć Komunii Świętej, pojawił się tak zwany głód eucharystyczny i wtedy do mnie dotarło, co jest powodem tego, że nie mogę przyjąć Pana Jezusa, że żyję w grzechu, grzechu, który bardzo mnie oddziela od Boga i zamyka mi tym drogę do zbawienia.
Za jakiś czas dostałam książkę Ile jest warta moja obrączka wspólnoty Sychar. Przeczytałam ją w 2 wieczory, przepłakałam cały ten czas czytania książki i w tym momencie zaczęły mi się otwierać oczy, że ja mam męża sakramentalnego.
Zrozumiałam, że żyjąc w takim związku, związku niesakramentalnym, zamykam sobie drogę do zbawienia. Sobie, jak również mojemu małżonkowi sakramentalnemu, bo trwając w takim grzechu, ranię również siebie, męża, również jemu zamykam drogę do zbawienia i obrażam bardzo Boga, łamię przykazanie, które mówi o dochowaniu miłości i wierności.
Moje doświadczenie jest takie, że Pan Bóg mnie prowadzi drogą właśnie dotrzymania tego przymierza, tych obietnic związanych z przymierzem małżeńskim. Pozwala mi się rozwijać, przygotowywać właśnie na powrót żony. Myślę, że jest to możliwe dla każdego małżonka, który właśnie pójdzie drogą wierności, drogą ścisłej, takiej żywej relacji z Panem Bogiem.
Nawet coś, co wynika z mojego doświadczenia. Generalnie ludzie bardzo często poddają się i nie chcą walczyć o swoje małżeństwo, myśląc, że to nie ma sensu. Moc sakramentalnego małżeństwa polega jednak na tym, że jest nierozerwalne. I kiedy pojawia się jakaś trudność, jakiś konflikt, to małżonkowie mają do wyboru albo zostawiamy to tak i rozwalamy małżeństwo, albo jednak walczymy o odbudowę. Jeśli sobie uświadomimy, że połączenie męża i żony to jest połączenie się w jedno ciało, to w tym układzie będziemy zawsze dążyć do rozwiązania każdego problemu. Tak samo jak jeśli w moim ciele boli głowa, to ja jej nie ucinam, bo mnie boli, tylko próbuję ją wyleczyć. Tak samo w małżeństwie, jeśli ja traktuję moją żonę jako część mojego ciała, część mnie samego, to jeśli się z nią pokłóciłem, mam problem, a myślę, że w każdym małżeństwie są kłótnie, konflikty, problemy i nieporozumienia, to wtedy ja nie myślę o tym, że trzeba po prostu to uciąć i zacząć życie z kimś innym, tylko myślę, jak odbudować harmonię w tym związku, w tym, co między nami się popsuło.
Rekolekcje Trudnych Małżeństw Sychar, wspólnoty, która gromadzi małżonków na różnych fazach kryzysu, od tych sytuacji, kiedy są małżonkowie ze sobą razem, poprzez te sytuacje, kiedy często żyją w jakimś konflikcie, kiedy ciężko im poukładać sprawę, aż po te skrajne sytuacje, kiedy dochodzi do dramatu rozwodu cywilnego i wydaje się po ludzku, że małżeństwo przestało istnieć, ale my jako chrześcijanie, my jako ludzie wierzący mamy świadomość tego, że małżeństwo jest czymś więcej niż tylko umową cywilną prawną, ale jest sakramentem, relacją, albo inaczej może bardziej przymierzem, które małżonkowie zawarli w dniu ślubu z Panem Bogiem. Zaprosili Jezusa Chrystusa do swojego związku, składając sobie wzajemnie też przysięgę, że będą trwali w miłości, wierności, uczciwości małżeńskiej do końca życia. Pan Jezus, ustanawiając sakrament małżeństwa, chciał, żeby małżonkowie byli ze sobą do końca życia, czyli byli sobie wierni i żadna ludzka jakby moc nie jest w stanie rozwiązać tego sakramentu.
Moc sakramentalnego małżeństwa polega przede wszystkim na tym, że dwie osoby są połączone nie tylko między sobą, ale Bóg ich łączy. I kiedy Bóg ich łączy, to my zawsze możemy liczyć na to, że Bóg pomoże odbudować to, co gdzieś tam się zepsuło. No bo Bóg w sumie od tego jest specjalistą od naprawiania. Pan Jezus, kiedy umarł za nas na krzyżu, to po prostu naprawił to, co zostało zepsute przez Adama, Ewę i przez nas wszystkich, którzy grzeszymy. Dzień w dzień w sumie grzeszymy, bo no nie ma nikogo z nas, kto by nie grzeszył. A Pan Bóg cały czas to naprawia, więc te relacje męża i żony też można naprawić. I ja wierzę, tak jak jest to motto Sycharu, że każde małżeństwo sakramentalne jest do uratowania. Wierzę, że tak jest, ponieważ Bóg jest wierny Bóg nie rzuca słów na wiatr. Bóg zdecydował się na największe cierpienie w osobie Jezusa Chrystusa, w Jego człowieczeństwie, największe cierpienie i śmierć, po to też, żeby nam pokazać, że po śmierci następuje zmartwychwstanie. I w tym zmartwychwstaniu Bóg okazuje się zwycięzcą. Czyli jeśli nawet następuje rozłam, nie daj Boże rozwód, to i tak Bóg może się okazać zwycięzcą. To małżeństwo też jeszcze jest do uratowania.
Dzisiaj cierpimy właśnie na kryzys wartości też danego słowa, tego co mówimy, kim jesteśmy, ustawiania sobie priorytetów w swoim życiu. Jeżeli człowiek jest wierzący, to dla niego na pierwszym miejscu na pewno będzie Pan Bóg. A jeżeli będzie Pan Bóg na pierwszym miejscu, to siłą rzeczy będzie wierzył temu słowu, które Pan Bóg do nas kieruje. Będzie miał też świadomość tego, że nawet w tych najtrudniejszych nieraz sytuacjach Bóg nie pozostawia człowieka samemu. Z sakramentu małżeństwa wypływają łaski, z którymi można sobie poradzić. Tylko oczywiście tu jest też potrzebna praca, tu jest też potrzebny wysiłek ludzki, korzystanie z łaski, ale nie mówienie: Panie Boże, zrób to za mnie.
Pytanie, czego oczekują małżeństwa dzisiaj, rodziny? Na pewno oczekują wsparcia, zwłaszcza ci, którzy starają się żyć w wierności Ewangelii, którzy starają się żyć w wierności przysiędze, którą złożyli kiedyś przed laty, nawet pomimo trudności czy braku satysfakcji z małżeństwa, w którym funkcjonują, w którym się znaleźli. Więc myślę, że tego najbardziej oczekują małżeństwa, żeby usłyszeć na nowo, że to, co zostało im zaproponowane w Kościele, w sensie sakramentu małżeństwa, jest jak najbardziej rzeczywistością realną i działającą, rzeczywistością, której można się oprzeć, na której można polegać. Można polegać na Jezusie, który nigdy nie wystawia człowieka na próbę, który zawsze daje pewne rozwiązania. Posługa tym ludziom, tej wspólnocie, myślę, że bardzo poszerzyła moje horyzonty Perspektywę patrzenia w ogóle na duszpasterstwo, też na moje kapłaństwo, bo to zawsze jest też ubogaceniem dla mnie.
Każde świadectwo, z którego wynika, że Bóg działa i coś naprawia, zawsze porusza. Bardzo lubię rekolekcje Ruchu Wiernych Serc, bo tam zawsze doświadczam tego samego. Na początku przyjeżdżają ludzie załamani, totalnie rozbici, z poczuciem takiej niższości, odrzucenia i tak dalej. A na końcu widzę, że w nich się odradza nadzieja, światło Ducha Świętego, ta radość i nadzieja i to, że mogą, odzyskują też poczucie własnej wartości.
Nie wyobrażam sobie inaczej, jak iść prostą drogą uczciwości, wierności, ponieważ przez to zyskuje się spokój w swoim sercu, spokój, radość, po prostu życia, które jest krótkie, które jest trudne, oprócz małżeństwa jest trudne, bo trudna jest praca, trudny jest byt we współczesnym świecie. Po co sobie gmatwać życie jeszcze? Decyzja, podjęcie sakramentu, trwanie w sakramencie jest decyzją tak autonomiczną, ale trwanie w wierności po to, żeby żyć w spokoju na tej ziemi. W ciszy, w spokoju, tym jest dla mnie. To jest dla mnie poczucie bezpieczeństwa. Po co sobie życie gmatwać, skoro można żyć spokojnie, pięknie. Sakrament małżeństwa jest przysięgą, moją postawą, moją decyzją, trwanie w wierności małżonkowi i wypełnienie tego.
To jest niesamowite doświadczenie, dla którego kocham pracę właśnie z osobami z Ruchu Wiernych Serc. Oczywiście nie wszyscy są w stanie napisać potem świadectwo, ale mamy co jakiś czas, docierają do nas właśnie świadectwa, które publikujemy. I to są świadectwa, może najbardziej mnie poruszyło, jeśli mówimy o tych pisanych, świadectwo męża, który sam zostawił żonę, zdradził ją i przez ileś lat w ogóle nie myślał o powrocie. A kiedy wrócił, to właśnie napisał świadectwo i ono się zaczęło od słów: nigdy nie kochałem mojej kochanki. To jest niesamowite. Kochanka z definicji wydawać by się mogło, że to jest osoba, którą się kocha, a się okazuje, że to tak nie było. Kiedy człowiek staje w prawdzie przed samym sobą, to odkrywa, że jednak miłość prawdziwa była w tym małżeństwie i on potrzebował iluś tam lat, póki do niego dotarło, że on sprzeniewierzył się tej miłości i wtedy wrócił i w tym świadectwie właśnie wyartykułował, że dzięki temu, że żona na niego czekała i modliła się za niego, to on był w stanie się nawrócić i potem zerwać te chore więzy i wrócić do małżeństwa.
O to najbardziej chodzi, prawda? Kiedy ktoś zbolały zgłasza się, dzieli się swoim bólem, cierpieniem, problemem. Oczywiście nigdy nie jest tak, że Jesteśmy w stanie od razu wszystko rozwiązać, ale to chyba, czego najbardziej oczekują takie osoby, to wysłuchania, zrozumienia i wsparcia, że są na właściwej drodze. Że wbrew temu wszystkiemu, co głosi świat, katechezie tego świata, która mówi zostaw, rozwiedź się, ułóż sobie na nowo życie, masz do tego prawo, że takie osoby otrzymują zapewnienie, że wierność Ewangelii, wierność Chrystusowi nie jest oszołomstwem. Chociaż w oczach świata może tak wyglądać, że to właściwie ta droga, jedyna słuszna droga i być może okupiona cierpieniem, krzyżem, ale przecież niczego, co wartościowe nie osiągamy łatwo, nie dostajemy za darmo. To jest takie pytanie właśnie, kiedy ktoś się dowiaduje, że jestem duszpasterzem wspólnoty Sychar w mojej diecezji w Lublinie, no ale czy macie jakieś sukcesy? Oczywiście każdy zadający to pytanie ma na myśli sukces wymierny w postaci pary, która się zeszła. Mamy też i takie, natomiast to niekoniecznie o taki sukces chodzi, bo celem wspólnoty nie jest to, żeby wszyscy, którzy do niej trafią, się zeszli, chociaż byłoby super. Natomiast celem jest to, żeby wszyscy się zbawili, nawet jeśli się nigdy nie zejdą, żeby jedno i drugie trafiło do nieba, żeby żadne z tych małżonków nie odpadło od Kościoła, od Jezusa, nie poszło na jakąś formę po prostu życia w grzechu, w jakiejś niewierności, czy po prostu wprost do potępienia.
Nie chodzi tutaj o wielkie liczby osób. Chodzi o to, że jeśli do ruchu Wiernych Serc, które jest w sumie przy redakcji Miłujcie się, zgłosiło około 200-250 osób, tak jak pamiętam teraz około tego, zgłosiło się tyle osób, to to nie znaczy, że nie ma większego zapotrzebowania. Na pewno jest, tylko nie wszyscy wiedzą o tym ruchu. Z drugiej strony ja bym pragnął, żeby w ogóle nikt nie zapisał się do ruchu Wiernych Serc, czyli żeby wszystkie małżeństwa trwały bez żadnych tam rozłamów i rozwodów, tak? Więc nie umiem tego ocenić w taki sposób, ale uważam, że nawet jeśli jedna osoba potrzebuje takiej pomocy, to naszym obowiązkiem jest udzielenie tej pomocy. Innym też bardzo mocnym dla mnie świadectwem było świadectwo takiego pana, który już teraz ma żony i dzieci. Napisał pod tytułem Dlaczego nie powinnaś być kochanką mojego taty? To było takie jak gdyby Zwrócenie się do dziewczyny, z którą ojciec zdradził mamę, tak? I on jako dziecko z jednej strony, jak on sam strasznie to przeżył, a z drugiej strony, jaki to potem negatywny wpływ wywarło na jego życie. I wiele innych rzeczy. Myślę, że tutaj oprócz tego no, warto wskazać takie króciutkie nawet świadectwo, no bo przychodzi mail, ktoś pisze, że dziękujemy wam za wasz ruch, bo dzięki niemu to i tamto. Człowiek odkrywa, że to ma sens, nawet jeśli rzeczywiście nie idzie to po naszej myśli, bo my byśmy chcieli, żeby już mąż wrócił, żeby już ta zdrada się skończyła, żeby skończyło się to poniżenie, kłamstwo i tak dalej, a to się nie dzieje zawsze natychmiast. To i tak niektóre osoby właśnie piszą, że dzięki temu, że tutaj w tym ruchu doświadczam działania Boga, to moje życie się zmienia, już jestem innym człowiekiem i nawet ludzie są w stanie dziękować Bogu, uwielbiać Boga za to, że to tak źle się toczy w życiu, ale Bóg w tym jest i Bóg ich nie zostawia. I to jest wtedy takie bardzo mocne doświadczenie przylgnięcia do Boga, które no, mnie zawsze porusza, ilekroć dostaję takie listy i maile.
To jest trudna sztuka zdecydowanie, kiedy dookoła jest mnóstwo pokus. To jest kwestia takiego samodoskonalenia się, takiego szukania pozytywów w domu, a nie poza domem i nie ulegania tymże pokusom, o których świat jest w tej chwili naszpikowany. Świat jest dość mocno obrazkowy, świat jest dość dynamiczny i jakby szukanie tego ciągłego powrotu do domu jednak jest chyba najważniejsze w naszym życiu, powinno być, tak żeby z radością wracać do domu, a nie z przykrością i jeszcze po drodze szukać jakichś atrakcji. Ja myślę, że to oczywiście do tego dojrzewamy, kiedy popełniamy mnóstwo błędów, a kiedy już udaje nam się je naprawić, to musimy je pielęgnować, żeby się nie powtórzyły. No tyle tylko, że jak mówię, ten świat jest dość szybko rozwijający się i to, co ludzie 100 lat temu doświadczali, dziś my doświadczamy, myślę, że 1000 razy mocniej niż kiedyś. I sztuką jest być całe życie dobrym i przez to uzyskiwać szczęście. We dwoje najlepiej.
Wierność jest oczywiście czasami wysiłkiem, czymś trudnym, czymś, co może wymagać od nas czasami rezygnacji z pewnych rzeczy, ale dla dobra wyższego, dla tej relacji z Panem Bogiem.
Żeby wytrwać w wierności, nawet gdy się jest skrzywdzonym, porzuconym małżonkiem, myślę, że bardzo pomaga otwarcie się na taką żywą wiarę z Panem Bogiem. Wtedy możemy też powiedzieć, mogę powiedzieć, że wtedy kryzys jest rzeczywiście ogromną szansą, żeby żyć taką pełni radością życia na co dzień, a jednocześnie właśnie mieć tą nadzieję, że również współmałżonek zechce i wejdzie na tę drogę, w sumie prowadzącą właśnie do prawdziwego szczęścia.
Chodziłam wiecznie smutna, przygaszona, taka pełna niepokoju, wielkiego niepokoju w sobie. A w tej chwili to się zmieniło o 180 stopni. Jezus tak bardzo przemienił moje serce, że pomimo trosk i trudności, jakie spotykają samotną matkę z dziećmi, to ja potrafię temu podołać, bo wiem, że jest Jezus ze mną, że mam ogromne wsparcie. Tym wsparciem jest Jezus, jest Komunia Święta, Eucharystia, Spowiedź Święta.
Czekam na swoją żonę 18 lat. Przysięgałem jej miłość, wierność, że ją nie puszcza aż do śmierci. Bardzo kocham swoją żonę i nie wyobrażam sobie, żeby miało być inaczej. Czekam, żyjąc, starając się żyć pełnią życia. Wierzę w to, że moja małżonka również może otworzyć się na Pana Boga, dla którego nie ma rzeczy niemożliwych, i wierzę, że również i ona może pójść właśnie drogą tej wierności, którą przysięgała mnie przed Panem Bogiem.